Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na pełnoziarniste tortille z brzoskwinią i jabłkiem z cynamonem lub samym tylko jabłkiem z cynamonem. Bardzo proste i szybkie do przygotowania, żeby nie powiedzieć błyskawiczne, i jest to świetna namiastka szarlotki, a także sympatyczny co nieco, gdy dopadnie nas mały głód. Bardzo nam smakują, dzieci za nimi przepadają, więc ja bardzo często je robię i z przekonaniem polecam. Jeśli zechcecie je zrobić, to przepis i składniki, choć trudno tu właściwie mówić o przepisie, podaję jak zawsze na www.skutecznie.tv. Są bardzo proste, więc gorąco zachęcam do ich przygotowania. Zaczynamy! Zaczynam od tego, że rozgrzewam opiekacz lub dwustronny grill elektryczny lub jakiekolwiek inne urządzenie, czy piekarnik na przykład, w którym będę mogła te tortille zapiec. To może być także, tak jak w przypadku panini, mocno rozgrzana patelnia bez tłuszczu, na której będę opiekać tortille z obu stron. I teraz farsz. Pokroiłam jedną brzoskwinię, może być także nektarynka, w mniejsze kawałki, jak do placka z owocami. I teraz do tego dodaję jedno jabłko, również kroję je na mniejsze kawałki. Takiej wielkości kawałki jak do szarlotki, może ciut mniejsze jabłka raczej nie ścieram na tarce o grubych oczkach, po to, żeby nie puściło soku. Myślę, że tak będzie dobrze. I teraz dodaję tutaj cynamon i cukier. Cukru tyle, żeby cały farsz odpowiadał nam smakowo. Jego ilość zależy niestety od słodyczy owoców, trzeba zatem próbować. Ja dodam jedną niepełną łyżeczkę cynamonu i jakieś dwie łyżki brązowego cukru. Można dodać także odrobinę cukru waniliowego, ja już nie dodaję, i owoce dokładnie mieszam, obtaczając je w cukrze i cynamonie. Naprawdę bardzo przyjemny zapach. Zostawiam to teraz na chwileczkę, żeby owoce puściły sok. Głównie chodzi tutaj o brzoskwinie czy nektarynki, bo to one puszczą ten sok. Jeśli weźmiecie same jabłka, no to nie będzie tego problemu lub nie będzie on tak duży. I na koniec otręby owsiane, to znaczy ja biorę otręby owsiane, można dodać także zmiksowane płatki owsiane, czy na przykład otręby pszenne, coś co wchłonie nadmiar soku. U mnie otręby owsiane, jakieś dwie niepełne łyżki. Ze smakowitych opcji można tutaj dodać drobno posiekane orzechy, pestki słonecznika bądź dyni lub na przykład rodzynki czy posiekane daktyle. Ja nie dodaję, bo dzieci prosiły mnie akurat o taką wersję, ale wspominam o takiej możliwości. I teraz tortille. Na tę ilość owoców biorę dwie tortille pełnoziarniste, bo te chyba najlepiej do tego dania smakują. Sprawdzą się także inne, ale pełnoziarniste naprawdę są bardzo dobrym dodatkiem i doskonale współgrają z owocami i z cynamonem. No i teraz je nadziewam w dowolny sposób. Układam farsz wzdłuż i zawijam w rulon lub na przykład układam na środku i zawijam jak w krokiety, tworząc takie paczuszki wypełnione owocem. Lub możecie zawinąć w dowolny, ulubiony sposób. My dzisiaj jak zawiniemy?
W rulon.
Dobra. Dwie tortille, czyli owoce dzielę na pół. Układam owoce na tortilli i zawijam w ten sposób, że przykrywam połówką, dociskam A następnie zwijam w miarę ścisły rulon i w ten sam sposób szykuję drugą tortillę. I tak nafaszerowane tortille trzeba teraz zapiec, tak jak wspomniałam wcześniej, na mocno rozgrzanej patelni układam miejsce łączenia do dołu i zapiekam najpierw z jednej, potem z drugiej strony, dociskając, spłaszczając. W piekarniku w 200 stopniach Celsjusza z termoobiegiem można przycisnąć gorącą blachą i zapiec w ten sposób pod dociskiem, coś jak panini, lub skorzystać z opiekacza bądź grilla dwustronnego i ja skorzystam właśnie z tej ostatniej opcji. W moim przypadku wkładam do rozgrzanego grilla i zamykam go i opiekam na średnim stopniu przez 3-4 minuty, a tak naprawdę do czasu, kiedy tortilla z wierzchu zrumieni się i będzie chrupiąca, a owoce w środku będą gorące i zaczną puszczać sok. No i po 3-4 minutach tortille wyglądają tak, pięknie się z wierzchu przypiekły, zaczyna wyciekać sok i to jest ten moment, kiedy trzeba je wyjąć i można podawać. Ja moje przekroję, zostawiam na chwilę, żeby owoce nieco ostygły, po czym od razu podaję najlepsze, póki jeszcze lekko ciepłe w środku. Smacznego!